Siema, z tej strony Gardel, a to jest ponownie The Forest. Jak widać, skończyłem w tym samym miejscu co poprzedni odcinek, bo nagrywam na zapas. No i jak widać, jeszcze nie skończyliśmy tego budowli wielkiej. Ale mam przynajmniej katanę i dużo jagódek. Jimmy, stać kolejne. Stać kolejne, kuźwa. Tak, zapomniałem.
Czemu ty zaczynasz?
No zaczyna, kurwa.
Zaczynasz zaczynałeś, a ja też. <laughs> Nieważne.
<laughs> Nikt nic nie wiem.
No przywitanie nagrałem.
Serio? Moje przywitanie, ale będziesz miał przynajmniej z perspektywy drugiej osoby.
No.
Dobra.
Dobra.
Ach. Pamiętacie, co tu się działo? Mam nadzieję, że pamiętacie. Bo tu trochę było.
Rozpierdol. No.
Tu biegają sobie. Kurde, ale my się tu namęczyliśmy długo. A pamiętasz tą jaskinię tu z cipkiem?
No, trochę było. Gdzie? Dałeś na...
To tu.
No właśnie. Dawaj trzeba iść w sumie.
Ile mamy? Mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6 mołotowów. Mogę więcej stworzyć. Nie mogę więcej. Mam 3 bomby. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mam 9 mołotowów.
Wystarczy. Plus te płody. Najgorzej płody. Jak coś zapisaliśmy.
Zapisaliśmy, więc ku przygodzie.
Chodź przy wodzie.
Ku wpierdolu.
Ku wpierdolowi. <laughs>
Ku wpierdolowi, dawać. Lecimy na nich. W końcu, po tylu odcinkach.
Po tylu latach ostateczne starcie.
Czekaj, odpocznij chwilę. Żeby nie stracił całej energii, na od razu.
No. Napicie na Petera. Teraz słyszę, no ale już kurwa, dobrze mi się robi. Dobra. Zaraz wjeżdżamy i się cofamy. Jest tam, dobra. Ja taktykę robię.
Jest tu, jest tu.
Dobra, ja już... A, kurwa!
<laughs>
Jebane kurwy, jebane dziki, jebane kurwy. Kurwa!
O, jest tu!
Skoczy na mnie prawie! Ty kurwa ma...
O, bomba, bomba! Rzuca bombę!
Tak ci... O, skoczył na mordę.
Bomba!
Mołotowe.
Bomba! O nie, te bomby się odbijają!
Kurwa, podpalę cię.
Rzucamy w niego.
A wiesz co, nie rzucaj go, bo pancerz mieć możemy wtedy.
O!
Kurwa, a mi pancerz...
Co? Co to jest?
Kurwa! Jebany cieciu.
O!
Dobrze, skurwysyn.
<laughs> Ale olko, co?
Zmarłeś.
Zdechnął!
Dobrze.
Dawaj mi to.
O, ale...
On mi zdjął armor.
Kurwa, jak on na mnie skoczył, nie?
Za tobą.
Ale mi armora połowę zdjęli, nie?
<laughs> No, a mi tylko jedną kreskę. Ja pierdzielę.
Mam jego łeb! Jego łeb mam.
A co? Co?
Idziemy mu powiesić.
<laughs> To dawaj, lecisz, lecisz. O, napoje.
O, jak na mnie skoczył, ale się obrzydziłem tym, nie?
No.
Ja pierdolę maskami jebanymi.
Pierdolone, ble.
O kurwa, ale pokonaliśmy go, nie dowierzał, nie?
No. Kurde, ile my walczymy? 2 minuty?
Kurwa. <laughs>
<laughs> Ciśniemy. Ta jaskinia zagrażała nam od początku, a teraz ją zniszczyliśmy, więc...
Ale easy. Ale kurde, tyle armora straciłem.
Easy. No, a ja prawie nic.
Do dupy jest.
Co to? Płyta.
No skoczył na ry.
Płytka, no, się przyda. Dużo tych wajskonów.
O, uderz to. Daj mi to wszystko. Piłeczka. A ty wziąłeś, dobra.
Piłeczka. Jep.
A tu nic nie ma. Da, to jest zategowane, zatkane.
O, ja pierdolę, to jest.
Ja pierdzielę.
Tu jakby przejść nie ma.
Mamy kamień. Lina! Mamy linę. Więcej lin się przyda, bo jeszcze nie skończyliśmy tej tyrolki całej.
No właśnie.
<laughs> Kurwa, dwa odcinki temu. Plany na dziś.
<laughs>
Zrobienie tyrolki, mutanty. Ne, ne, ne.
Co? Nie dzisiaj. <laughs>
<laughs> Pojebał was? Nie dzisiaj.
A to byli? Nie, to nie byliśmy.
Tu nie. Tu jeszcze się dalej.
Dobra. O kurwa, ten cipek mnie rozjebał psychicznie, naprawdę.
O.
Nie? Jak ja się kurwa wydarłem, moje gardło.
Jezu.
Mam nadzieję, że aż tak nie było słychać.
Nie tam. <laughs> Zmontujesz to jakoś.
Jak się... Ja.
Czekaj, zaktualizowano listę do wykonania. Chwila. Jaką listę?
O? Gdzie to widzisz? A ty no też, a to tam to jest.
O, znajdź Timiego. Nie.
Co? Do dupy, co se poradzi się?
<laughs> Badaj jaskinię śmierci.
<laughs> Co?
Co? Zobacz, tam jest zadanie.
A gdzie to widzisz? Gdzie to widzisz?
Postaw struktury obronne, znajdź sposób na wyciągnięcie się z skały? A, wspiąć się na skały, dobra. Znajdź drogę do leja krasowego, a czyli chodzi o ten kanion. Dobra. Idziemy.
Jebać mnie, <laughs> po to przyjechaliśmy.
<laughs> Nie, nie po to to przejechać, jebać Timiego.
<laughs> Nie wiem, kto to jest.
To kto to jest? Ja nie znam gościa.
No, ja jakiś losowy bachor.
Oplułem popiół.
Weź. Ja to będę odpowiadał.
A co mi wciskasz lowego bachora? Nie moje.
No. Tak to jest chyba wciągnąć.
Szmatki tu są.
O, ten to jest.
Idziemy dalej.
Tej, <clears throat> no.
Idziemy dalej. O, jakieś ognisko tu jest, leży.
To nie, jak tu nie, tak nie wiem, jak to możliwe, ale okej.
Tu nie byliśmy na bank.
No to na pewno nie byliśmy, nie?
100%.
A ja wcześniej nie grałem tutaj, więc... Nie ma szans.
Ła, kurwa! Ty chuju.
To nie ja! <laughs>
<laughs>
Nie, po prostu włosy taką... <laughs> Nie.
No tak.
Riku.
Pamiętaj, jak chcesz matki, biegaj za mną, bo ja zbieram ich za dużo.
Dobra. No. To za dużo i lepiej tym więcej. Tam, nie? Dobra.
Latareczka.
Kurde, mam dwa pancerza tego, teraz mam jeden, nie? O!
Ja mam full.
Też...
O, co to?
O, zabawka.
Zabaweczka. On to świeci to. Fajnie.
Co? A no?
A, on latarką w to świeci. A tam wrócimy? Parkurem, ale wrócimy. O, tu coś jest.
O no.
O tonę patyków.
A ty cyk. O, kurwa. <laughs>
<laughs> Ostrzegłeś mnie, ja bym się zesrał. Dzięki. <laughs>
Weź. <laughs> Denerwuj mnie. Prawo, lewo.
Kuwa. A, to dużo miejsca.
Rozdzielam się.
Nie. A tu byliśmy.
To krzyk. Nie, pa, tutaj nie byliśmy tutaj.
A.
Czy ty, tutaj, ty, chociaż? Bo tu jakby, wydaje się, tam jest wejście do kanionu.
Tu coś leży. Tylko...
Lina, a nie, tu...
Tu coś leży.
Nie, tu... O, X-raya mam.
O, oj, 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 ale tu rzeczy, co jest?
Może widzę przez te.
A patrz, Jimmy, tu coś leży.
A podniosłem.
Ale co to jest?
A tu. A podniosłeś to?
Nie mogę tego podnieść.
Też nie. To jest łódka.
No chyba w tej, której byliśmy.
No. Tak, bo teraz, tak, w prawo, lewo. A jeśli puścisz w prawo, to chyba...
O, chodź tutaj, bo tutaj jest kucanie.
Dobra, teraz ty idziesz pierwszy. <laughs> Teraz to już wyleci.
Let's go. Dobry.
Siemano, ktoś było u nas?
A to siedzie.
Pa, to krzesło się bujało, widziałeś to?
Czekaj. Nie.
<laughs> Jo. Ono się tu bujało.
Chłopie, ty się nie bój, bo to nie horror.
Co ty?
Matki.
No, o kurde, szmatek będzie. Ja nie będę narzekał na tego, na... Czekaj, co? Nie. Co? Co? Czekaj, co?
Tak.
Kiedy my to? Co?
A my kółko zrobiliśmy. O, kasa.
Ale... A ty robiłeś ognisko?
No, podpaliłem je.
Aha. Czekaj, ja tu weszliśmy, to jest na lewo nie poszliśmy jeszcze, chodź. Na lewo musimy tam iść.
Czekaj. Tu też jest zejście.
Dobra.
Tu jest zejście w dół, chodź. Tu jest zejście w dół.
A, chyba, że tak. <clears throat> Dobra. Dobra. I ku przygodzie. To odcinku z tego będzie. <laughs> Co?
Oho. Jocie chwyca.
To pewnie też na dwie części.
O, ty kurwa na 4 to zrobisz.
<laughs>
Dam z ciebie.
Jeszcze Polsat skleje, to tyle będzie. A coś było? A, nie, to nogi.
Co to jest?
Dużo nóg. Tam też coś jest. Dwa kartony.
Tutaj się... O!
O, o, o.
O! O!
Czyżby to sekretny magazyn Amazonu?
No. Czekaj. Czyżby ja to kojarzę? Chyba kiedy...
Dynamit, ja pierdolę, ile ich tu jest!
<laughs> Jak ja się sypię!
<laughs> Like a boss.
Niszczymy pół lasu, dajesz! A to jest pod naszą bazą!
Robimy tak, idziemy za naszymi, idziemy za naszymi, idziemy za naszymi.
Siekiera! Patrz!
Kieron, kurwa.
Bierzemy to!
Taśmy. Ja pier...
Uczesta siekiera! Nie mogę, utknąłem.
Gówno. Pędzel.
Ile tu, że...
Mam pędzla.
Ja pierdolę! O co to? Coś o pędzel właśnie.
Ty już jest czerwony.
Ohoho!
Czerwony jesteś. Popatrz na mnie.
No.
No, ty widzisz, czerwony jesteś.
Czerwoni. Wszystko zbieram.
No.
Ile tu stafu!
Dobra.
No kurde, widzisz to ile tego ty? <laughs> Pół lasu zniszczymy!
Ja No powiem, te pisy to też wezmę teraz. Teraz. Chyba odnosimy i będzie chyba tam, nie?
Kurwa, chłopie, my to zaznaczamy na 100%, to jest miejsce główne. Ja nawet nie wiedziałem, że tutaj w tym jest takie coś.
Obok bazy jest. Mówię, że <laughs> magazyn Amazonu.
Magazyn Amazonu tu pod naszą bazą.
<laughs> Amazon pod naszą bazą. <laughs> Ja.
No. Dobrze, że my go pokonaliśmy.
No.
Kuźwa, teraz rąbanie drewna będzie przyjemniejsze.
Bracha. Nowe możliwości, ty.
No. Chłopie, my prawie wszyscy cały staw z gry zebraliśmy, kuźwa.
No. A to dużo regałów zrobić, bo to...
Chłopie.
Kurde. No.
12 minuta nagrania.
Nie, już. <laughs> No to, ale będzie rozpierdol...
Ej już. Dobrze, że to zauważyłem, bo byście to wyminęli.
No.
Byście poszli tam na całe twoje lewo.
Co? By było, kurde.
O!
Dzień.
O, lich tu czeka na nas. Patrzę na to.
Gdzie?
Zgromadzenie tam jest.
O, no.
Dajesz, klepiemy ich. O, ten z łukiem będzie niebezpieczny. No co jest?
Ale mi laguje, ale ma FPS mało.
Co jest? Co jest? Co się dzieje?
To.
Zrobił się nagle dzień, noc.
Nie gadaj.
No, nagle noc, dzień. On piłką we mnie popaloną chciał rzucić.
To było... Chłop. Kurde, armora będzie mało.
O, ile on żyje?
No.
Ach, wykrakałem. Tu jest ognisko. I słyszę jakąś babę.
Co, jest za tobą.
O?
Opa, schowała się. Jak się schowała?
O, a tego i nie widziałem.
O ty kurwa. O ty dziady go głupie. O ty kurwa. O mi zżarł armora.
Chodź tu, babo.
Sipsa.
No każdy tak zżera, kurwa, ze wszystkim. Każdemu.
Kurwa. <laughs>
Flary.
No.
Tonę napojów. Jimmy!
To.
Chodź tu.
Dobra.
To, ten stolik. Patrz, co znalazłem. I tak to po prostu tu leżało, a my o tym nie wiedzieliśmy.
Prosto se leżał. A baza? No kurwa, obok prawie.
No. O, ja mogę ci więcej szmatek naraz dawać.
O, słyszałem. Co? Za tobą!
Jebnie?
Aha, zdjąłem mi armor.
To możesz zrobić?
No. Patrz, czekaj.
To możesz zrobić?
Zobacz, ile masz matek teraz przy sobie.
No.
Ile masz teraz przy sobie?
No ile masz? No i no, nie odsuwam.
Zobacz, ile masz, ile... Zobacz, ile masz przy sobie, chcę coś zobaczyć.
No nie. Co?
Zobacz, ile masz matek.
Co? <laughs> Ty gadasz do mnie.
Ile masz matek?
Ja mam? No 75.
To masz. A teraz?
Co?
<laughs>
<laughs> Jak tak?
Można stakować.
Ty masz jeszcze, a nie, nie masz. Nie masz oczy na dupie, co ja gadam.
<laughs>
A ja ci pokażę, ci pokażę, poczekaj, widzowie, mam przerwę. On mi nie wie, że ma oczy na dupie.
Kurwa, jak mogę mieć oczy na dupie, no.
<laughs> Normalnie. Jak miałem wcześniej tak zrobić.
Dobra, do bazy.
No właśnie.
Do bazy. Albo czekaj, chodźmy do tych tyrolek, tych skończmy je.
No dobra. A nie, bo tam nie połączymy, nie? To trzeba by zjechać.
Jedna lina. Jedna lina.
Co? Ceremonia.
Ceremonia otwarcia. Jedziemy. Uhu! Ale jedzie!
Lecimy.
Ale speed!
O kurwa.
Ale już rzuciło fajnie. <laughs> Jak te?
Chyba ją. Ty, dobra. Teraz chyba stworzymy trolkę z bazy tutaj, nie? Bo to już nie ma co robić w sumie.
No. Musimy zrobić tyrolkę do bazy.
Albo tutaj, tu już mamy... No.
A właśnie z bazy tutaj ty chcesz?
Też można. A najpierw tam, a potem tu, nie? No po co jakby na dwa?
W sumie przemyśl, Jimmy. Jimmy, my mamy najlepszą jaskinię mamy pod nosem.
No pa tam... No będziemy eksplorować dalej, jak będzie tutaj chcieli iść. To zrobimy trolkę w drugą stronę, w trzecią, czwartą, wiesz, o co chodzi.
Tu rób wieżę, żeby nie musieli przepływać non stop. A ja idę ciąć. Ej, zróbmy drugą bazę wypadową. Na przykład tutaj, żeby mogli zapisać. A potem zrobimy drugą pierdalną wieżę do tamtej drugiej bazy.
Ale taką bardziej rozbudowaną, czy taką...
Ale to jest pomysł.
IQ 3000.
IQ milion, człowieczku. Tak, pa, chodź tutaj.
Tam.
Chodź do mnie, patrz, jak tu fajna polana jest.
<laughs> Widzisz to?
Kurwa, kamień spierdalaj mi stąd, ja chcę zjeść tą jagódkę.
Pa. W kamienia będzie tutaj sobie ładnie wchodzić. Nie wiem, czy widzisz.
Ała. Co to jest?
<laughs> Magazyn.
<laughs> Domek, kurwa. Zrobimy tutaj też taką wieżę pierdalną.
No właśnie, to... Nawet pa...
To będzie nasz znak rozpoznawalny na YouTubie, kurwa.
O, chyba.
Że my złożymy zawsze jakąś pierdalną wieżę.
Właśnie. A najpierw chyba wieżę kończymy.
No to nie ma co?
No. Potem zrobimy tyrolkę tamtą stronę. Weźmiemy liny, zrobimy.
No, i będzie.
I będziemy mieć w obie strony.
O.
Dobra, to teraz zrobimy wejście liną tutaj.
No. No pa, powoli idzie, ale idzie. No właśnie, linę.
Ale z tej strony. Halo, gro. Z tej. I patrz!
I weź może przetestuj. No.
<laughs>
No pa, no wejdziesz normalnie.
Magic! Nie musimy nic robić.
<laughs> Wiem, wiem.
<laughs> Nie musimy nic robić.
<laughs> A jak to wyglądało u mnie?
<laughs>
To jest. I ty. Czy ta dziewczyna jest dość wysoka? Teraz patrzę.
Zobaczmy.
Ty. Właśnie, przetestować. I pana do wody na dół.
Odsuń się, bo ja muszę to postawić, odsuń się. Ogółem zejdź.
Jak zjeżdżanie będzie wyglądać? Gdzie będzie obrażeń? Nie, nie będzie obrażeń. Na szybciej będzie zjeżdżanie, to jeszcze lepiej.
Dobra. A jak to zejdę?
Dobra, na wodę leci. Do wody.
Nie, nie doskoczę.
Ja to.
Nie, nie doskoczę!
O nie do...
A nie doskoczyłem. Ty jak w Minecrafcie. Mała tafla wody uratuje mnie przed największym wypadkiem.
<laughs> No. <laughs>
Ty tam buduj, ja tutaj to robię. Pójdę po liny, przyniosę te liny.
Jak ten projekt postawisz, to chyba już mogę postawić, nie?
No.
Tylko jak go tak tam postawię, to jest gorzej.
No.
Tak, to ty tyrolkę postawisz tam i tam zaczniesz, a zacznę tu i jakby połączą się, nie? Czy nie?
Nie wiem.
No patrz, tam zaczniesz budować, tam od tamtej strony, ja od tej strony. Jakby musisz tu i tu nie zacząć budować, nie? No, to będzie.
Dobra, postawię to tu.
I co?
To jest dobre miejsce.
No i zaczynam budować.
A ja idę po liny, bo potrzebujemy 11.
Ile?
11.
No, trochę jest.
To lecę do tej żółtej flagi.
O, to jak tu postawimy... Powiedziałeś, że nie dostałeś obrażeń, tak?
No tak, skoczyłem do wody. O! A propos.
Na kamień wpierdolę się.
No nie, bo zginie.
Kurwa mać. <laughs>
Biega tu darmowy armor.
Okłamałeś mnie.
No nie okłamałem, nie trafiłeś!
<laughs> Ja. To kamień idealnie zrespi mi się ta gra zbugowana. Niegrywalna.
2 na 10.
No. Jest, wyzywam matkę te twórców i będę zadowolony z siebie.
No. Liny.
Ja, bo drzwi postawimy...
I mam 4 od razu. Może jest to jak torba na liny? Torba na kamienie.
Nie mam pojęcia.
Torba na dzidy. Ciepły kom.
O kurwa, mam to takie czerwone, jak to teraz zrobić?
A co czerwone?
Że nie było to czerwone. No to wtedy ty miałeś czerwone takie na wieżę.
Nie, nie wiem.
Kurwa, czerwone, no jak to, bo rozjebie się, <laughs> rozjebie się.
<laughs> To anuluj, tyle.
Wychodzę z gry. A jak anulować?
A powiadomię.
No widzę.
O, ty mam wrażenie, jakby podwójny obraz.
Mam 59 klatek na sekundę.
Ile?
59.
O ja. <laughs> Nie mam, może z 39, 40.
<laughs> Serio, ty na takim sprzęcie grasz?
No nie, bo OBS, bo jakby, nie pokażę, jakby nagrywał na Nvidia, to miałby na ultra normalnie 60, nie? A tak to OBS mi strasznie żera.
Dziwne. Siekiera fajna, przyjemna, mocna.
To no.
A ten królik jest poryty.
A to jest kula. Kurde, kurde to.
A ten... Patrz na tego królika, no.
Daj jedną linę.
Nie mam lin.
O kurde, jedna kłoda.
Pana tego królika, no.
Nie wiem. Ile już nagrywamy?
No.
41 minut. No to może 50. To sporo dosyć. O, shit. Ja mogę kłody rozwalać.
A, w końcu.
Nie kłody, tylko pięki.
Uj. No tak się da?
Właśnie nie wiem, zrobiłem.
Dobra. Czarno! Chodź tu! Chodź tu!
<laughs> Ja.
Chodź tu! Chodź tu!
Ty co, koń się, czy co?
Chodź tu, czarna! Dogoniłem. <laughs> Wiesz, jak to się skończyło.
<laughs> Domyślał się. I... Prawie skończył. O, 27, o, nie 17.
Idę po mojego bolida i ładuję. Kurwa, ile my tego chcieliśmy. A tam dalej jeszcze na górze jest.
No. No i tam, kurwa, dopiero będzie.
Czarno!
Nie, no ja... <laughs> Co ty?
A ja!
Co ty się...
A co, zabronisz mi? Nie.
<laughs> Idę po patrzenie. <laughs> Ty,
Królik!
Myślę, że na mnie biegniesz?
<laughs> Chodź tu!
Było coś
<laughs>
Co jest?
Biegnę do ciebie.
Mój królik.
Jimmy.
No nie, spierdala, boiłem.
<laughs>
Jak to wolno. O.
Jimmy.
Kurwa, ja się do tego popatrzeć, nie?
<laughs>
Daj mi żyć. No. A to tutaj muszę postawić rację. To nie, mogliśmy... No. Nie, daj na te, na dźwig, znaczy nie na dźwig, tylko na...
Co?
Za późno. No na tyrolkę.
Ja nie mam lin. Ile mam ci raz powtarzać?
Ale nie mamy tego, na tyrolkę też nie mamy tych. No, kłód.
Nic nie mówiłem.
<laughs> A beze mnie o ty.
<laughs> Testuję coś.
No to nie. Idę do domku. To będę siedział.
Czekaj. B. Wejście liną. Bum.
A mogłeś te ekspresowe co zrobić, to było też dobre.
Tylko skaciłem se linę. Wejście liną. Tylko jak ja tam wejdę? <laughs>
Pa! O nie wiem. Pa, weź do góry.
O, niżej, niżej. No, nie mogę niżej, bo ty tam stoisz.
O tutaj też wejdziesz. A pa, nie o to mi chodzi. No tutaj też wejdziesz, nie?
Ptaszek.
Tyk.
<laughs> Cyk. Masz dobre poślady.
No i oczy też.
<laughs> Nie masz oczu. Nie.
<laughs> No, bo nie ruszaj się, nie ruszaj się, proszę. No oczy masz, kurwa.
<laughs>
<laughs> Ja robię screena. Nie ruszaj się, nie ruszaj się. No nie ruszaj się, odejdź, no stój. No idź w prawo trochę porusz się. A ty obróć kamerę. Nie, drugie prawo, o.
W prawo powiedział. On sobie
I teraz pa, paint. Robię paincie.
pierdolę.
Relaguję trochę.
Ten co się na dupę mi patrzy.
Paint. No kurwa, masz tam oczy, <laughs> jak mam się nie patrzeć.
<laughs>
No tak, widzę, cyk. Zapisz. Pulpit.
O co się? O, nieważne. Jeszcze nie przyszło.
No i masz. Jest, oczy są tam.
Chwila.
<laughs> Oczy.
Kurwa! Klikiem escape, żeby wejść do... No, żeby w pierdolę, ty kurwa chuj ma.
Co zrobiłeś? Wyszedł z gry. Nie. Myślałem.
I nie ma tego.
No jest na Discordzie. Poczekaj.
Nie ma.
No jak?
Tego nie widzę.
No jest. Jest. A, dobra.
Ale tego nie mam.
Ja się zaraz będzie. Trzy. A, bo nie dałem enter do tak.
<laughs>
Przesuwa się powoli. Czerwonego to zaraz zobaczę. Oczy tam masz.
Ja jak oczy w dupie.
No oczy tam masz. O, czerwona kreska na Discordzie, co jest? Czemu to?
Dobra, Jimmy. Bo mam mało mi czasu zostało.
Dobra, daj oczy zobacz. <laughs>
Dwa oczy.
I są. Masz oczy.
O, są. No, to jest na nodze.
<laughs> Na dupie, nieprawda.
<laughs> To jest na nodze.
Gdzie dupie?
Na nodze.
<laughs> Nie. No oczy dam, ale masz oczy.
Kurwa. No mam oczy, no. <laughs> No kurwa.
No, no.
Oczy, kurwa.
Nie patrzył cały czas, no cały czas się na mnie patrzył, kurwa.
<laughs>
I ja jestem. No, dobra, to oczywiście, dobra.
Dobra. Daj mi moment. Mama przyszła.
To na tyle będzie w dzisiejszym odcinku. Zenowy Gardel, na razie nieobecny, a zaraz będzie.
Obecny, tylko że kurde jestem cicho. <laughs>
Aha, no to do następnego, trzymajcie się, cześć.
Siema. Dobra.
Koniec, no.